1 listopada obchodziliśmy Wszystkich Świętych. Tego dnia mieszkańcy, jak i przyjezdni goście w zadumie i refleksji odwiedzali groby swoich bliskich. Nad bezpieczeństwem czuwała policja. Rozmawiam z przypadkowo napotkanymi mieszkańcami.
Już po raz trzeci gryficcy harcerze organizują akcję Znicz.
Tak jest. Już trzeci rok z rzędu bierzemy znicze z hurtowni i zarabiamy na istnienie drużyn w Gryficach.
Czyli pieniążki przeznaczone są na gryfickich harcerzy.
Oczywiście, no, harcerze zbierają i zarabiają na siebie. Nie chcemy wyłudzać od ludzi, powiedzmy, wolimy zarobić własnymi siłami.
A ile już zebraliście?
No, <laughs> chyba nie mogę o pieniądzach za bardzo mówić, ale muszę powiedzieć, że no, gryficzanie postarali się i jednak zareagowali bardzo pozytywnie na to, że harcerze sprzedają znicze.
Pytać, czy dzisiaj w Gryficach na cmentarzu jest bezpiecznie?
No na pewno jest bezpiecznie.
Czyli policja spisała się.
Ja tam nic nie słyszałam, żeby były jakieś tam kradzieże czy coś.
A pogoda dopisała?
No jak widać, pięknie jest.
Ale jest zimno.
No zimno jest.
Czy dzisiaj w Gryficach na cmentarzu jest bezpiecznie?
Dla mnie tak.
A policja dopisała?
Bo ja nie widziałam policji.
Nie widziała pani policji?
Nie.
A przed wejściem tam dużo, dużo policji jest.
Ja jak szłam, to nikogo nie widziałam, także pogoda dopisała.
A pogoda? Dzień dobry. Ja chciałem zapytać, czy dzisiaj na cmentarzu w Gryficach jest bezpiecznie?
Tak, jest bezpiecznie. Jest bardzo przyjemnie, spokojnie, wszystko jest na porządku, nie ma bałaganu, nikt się nie wałęsa.
Nie słyszała pani o żadnych kradzieżach ani...
Nie, nie, na naszym grobie też nie.
A policja?
No nie było widać.
Widać było.
Nie było widać policji.
Ale chyba nie była potrzebna, oprócz kierowania ruchem.
A pogoda dzisiaj?
Super.
Dziękuję bardzo.
Miłego.